Przechodzę przez chustę. Opieram się na chuście tak, żeby była poniżej kolców biodrowych, czyli nie na brzuchu, nie pod żebrami, tylko już na poniżej pępka. Tutaj mam kolce biodrowe. Idę do przodu. Kiedy już mocno opieram się na chuście, wykonuję skłon i odchodzę. Poznajecie tą asanę? To pies z głową w dół. Pies na trzech nogach. Co kolego? Nie bój się. Widzicie, mam tutaj pieska, który też zainteresował się Aerial. Już tu nie pójdzie chyba. No idź do pani, idź. Idź do pani. Akurat był pies głową w dół i przeleciał pies. Super.